Cześć, z tej strony Edyta z bloga Zakręcony Wege Obiad. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać coś bardzo banalnego. Jednak okazuje się, że takie banalne przepisy są bardzo popularne i bardzo dużo osób w sieci szuka takich pomysłów na to, jak zrobić coś bardzo prostego. Będzie to mizeria z ogórków z dodatkiem koperku, oczywiście wegańska mizeria. Żeby była ona wegańska, zamiast jogurtu czy śmietany użyję tego jogurtu z Kauflanda. Nie wiem, czy go znacie, jeśli nie, to się zapoznajcie, bo to bardzo fajny produkt i bardzo dobrze zastępuje śmietanę mleczną. Czyli oczywiście zaczynamy od obrania ogórków. Ja zrobię go z dodatkiem koperku, ale koperek możecie pominąć. Możecie też dodać do niego rzodkiewkę. Mizeria to chyba jeden z najbardziej popularnych dodatków do obiadu w Polsce. Niektórzy robią też ją z cebulą. U mnie to jest sam ogórek, koperek. Można też dodać do niego oczywiście czosnek, jeśli lubicie. Kiedyś, zanim odkryłam ten jogurt, lubiłam, jadłam mizerię zazwyczaj tylko taką posoloną, czyli to były tylko ogórki tak naprawdę z solą, odrobiną pieprzu i koperkiem, ale jednak ten jogurt tak wspaniale zastępuje wyroby mleczne, że jem teraz taką. Myślę, że osoby, które nie są na diecie wegańskiej, nie poznają w ogóle, że tu jest jakiś produkt niemleczny. Ścieram ogórki najszybciej przy pomocy mandoliny. Ja lubię takie trochę cieńsze, nie za grube. Ogórki wcześniej umyłam w wodzie z, z ozonem, czyli przy użyciu ozonatora. Mogłam je też zrobić ze skórką, ale wolę bez. Zobaczcie, jak mandolina przyspiesza pracę, nie trzeba tutaj kroić. Jest to świetny sprzęt, odkąd go mam, to naprawdę bardzo dużo rzeczy nim kroję. Tylko trzeba uważać na palce. Możecie też oczywiście użyć malaksera, do tego będzie równie szybko. Będą to porcje, myślę, że nawet dla trzech osób albo czterech, w zależności od tego, ile mizerii jecie. Teraz ogórki solę. I najlepiej jest je zostawić na trochę, chociaż na chwilę, kilka minut w tej soli, żeby one sobie zmiękły. No chyba że nie lubicie takich miękkich, to możecie od razu dodać jogurt do nich. Dodam też dwie łyżki koperku posiekanego. Akurat użyłam mrożonego, świeżo mrożony. Spróbuję tylko, czy są słone. Jeszcze trochę. Szczypta pieprzu.
Jedzenie najlepiej się miesza rękoma, jak się robi dla siebie oczywiście. Robią się takie fajne, mięciutkie. Teraz wystarczy tylko otworzyć jogurt i dodać do nich. Oczywiście, oczywiście możecie też użyć innego jogurtu sojowego, innej firmy, nic nie stoi na przeszkodzie, ale ten naprawdę jest bardzo fajny do tego i nie czuć tego sojowego posmaku, który zazwyczaj czuć w jogurtach właśnie sojowych. O, myślę, że, że tutaj wleję cały. Jak słyszeliście, wielbiciel mizerii podpowiada. Najlepiej by było teraz oczywiście dać jej chociaż kilkanaście minut, żeby sobie tak poleżała i dopiero zjadać. U mnie będzie to dodatek do ziemniaków i kotletów wegańskich oczywiście, warzywnych z pieczarkami. Kotlety pokażę Wam innym razem. Spróbuję, czy jest słone, bo jogurt nie jest słony, więc być może trzeba jeszcze dosolić. Jeszcze soli się trochę przyda i pieprzu. I w sumie to już wszystko. Mizeria jest gotowa do jedzenia. Ja ją jeszcze odstawię na chwilę, nie do lodówki, bo nie chcę, żeby była bardzo zimna. Po prostu w temperaturze pokojowej ją na chwilę zostawię, bo zaraz będziemy jeść obiad. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia. Cześć, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie i smacznego.